Kochani studenci, witam Was wszystkich serdecznie. Drugi raz mam okazję wykładać marketing internetowy dla Was, dla najmłodszych i mając w pamięci swój poprzedni wykład z poprzedniego roku, niezwykle się cieszę, że mam znowu okazję z Wami porozmawiać. Ja zresztą tu się przedstawiałem i mówiłem o tym, że ze mnie jest wielki gaduła akademicki, w sensie ja lubię zawsze wciągać wszystkich w dyskusję, zawsze dopytywać i się cieszę, jak studenci mnie dopytują i poszukują odpowiedzi. Yy, już pytanie pojawiło się pierwsze, tak? Yy, tak więc słuchajcie, przechodząc do wykładu, opowiem Wam dzisiaj o marketingu internetowym, ale również będę chciał Wam opowiedzieć o tym, czym jest produkt wirtualny, czym jest usieciowienie. Wybaczcie, że będę stał tak bardziej z tej strony, ale nie chcę się pokazywać w tej, bo widzicie, zasłania wtedy slajdy i nic nie widać. Yy, zaczynając, słuchajcie, od prostego pytania, czym jest marketing? Myślę, że to jest dobry wstęp do tego wykładu i może okazja pierwsza, żeby ktoś mi powiedział, słuchajcie, może ktoś wie, czym ten marketing de facto jest. Koleżanka Agnieszka na wstępie co nieco wspomniała, uchyliła rąbka tajemnicy, natomiast czy ktoś ma, słuchajcie, pomysł?
Marketing to jest reklamowanie danych produktów.
Tak, między innymi to jest reklama danych produktów. Słuchajcie, czy coś jeszcze?
Tak, żeby na produkcie zarobić.
Dokładnie. Działania, które mają zmierzać do tego, żeby sprzedać dany produkt. Czy coś jeszcze byście dodali? Słuchajcie, co jeszcze w ramach tego marketingu się robi?
To handel internetowy.
No między innymi znajduje się, tak, w ramach właśnie marketingu. Czy coś jeszcze?
Wrzucenie, wrzucenie jakby tych rzeczy do obiegu.
Mhm, jak najbardziej. Generalnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o marketing, moglibyśmy go zdefiniować w taki sposób, że jest to proces planowania takiego twórczego działania, który ma zmierzać do tego, żeby ustalić cenę danego produktu, wypromować ten produkt, wymyślić, w którym miejscu go chcę sprzedać, kiedy ma być dostępny dla klienta. I jeżeli chodzi o tą definicję, słuchajcie, to najważniejszą rzeczą, na której ja chciałbym, żebyśmy się skupili, zwłaszcza w kontekście dzisiejszego zadania, które na koniec Wam przekażę, to jest planowanie i realizacja pomysłów. Urzeczywistnianie takiej właśnie twórczej waszej koncepcji. Czym jest internet? Słuchajcie, nie będę was męczył i pytał o to, czym internet jest. Myślę, że każdy wie, czym internet jest. Technicznie, słuchajcie, rzecz ujmując, jest to sieć komputerów połączonych ze sobą, do których my mamy dostęp Już od dobrych dwudziestu ponad lat. I teraz z internetem, słuchajcie, wiąże się takie pojęcie stosunkowo nowe, które się pojawia w literaturze, usieciowienie. Ja, słuchajcie, na tym slajdzie napisałem, czym to usieciowienie jest. I ono, słuchajcie, oznacza, że dzieje się tak, że dla mnie, jako klienta danego jakiegoś sklepu internetowego, danej jakiejś aukcji internetowej, albo osoby, która korzysta z Facebooka albo z innego jakiegoś portalu, wartość tego danego miejsca, albo ja cenię bardziej to miejsce, albo dany produkt, im więcej osób uczestniczy i bierze w nim udział. Im większa jest ta sieć. I teraz przykładowo może być tak, że ja nie będę chciał uczestniczyć w jakiejś sieci społecznościowej, na przykład nie będę chciał mieć konta na Facebooku, bo okaże się, że tam jest tylko dziesięć osób. Dobrze wiemy, że tych osób jest o wiele więcej. Czy ktoś, słuchajcie, wie mniej więcej, ile jest osób na Facebooku zarejestrowanych? Jaka to jest liczba? To już ja podejdę.
Ponad milion.
No, słuchajcie, znacznie więcej. Jeszcze jakieś pomysły?
Cztery miliardy?
<laughs> Teraz za dużo. Teraz słuchajcie, trochę w dół.
Ponad pięćdziesiąt milionów?
Zdecydowanie więcej niż te pięćdziesiąt. Słuchajcie, powiem wam podpowiedź, na pewno więcej niż milion. I teraz miliard ile milionów?
Dwa i pół miliona?
Więcej. Ale jesteśmy coraz, słuchajcie, bliżej. Może jeszcze jedna osoba.
Milion, milion, miliard pięćset?
O, i tutaj jest najbliżej. Wasz kolega, słuchajcie, miliard trzysta milionów osób ma i posiada konta, słuchajcie, już na Facebooku. I wszystkie te osoby mówią, że są usieciowione. One widzą w tym wartość i chcą być na tym Facebooku, bo wiedzą, że tam jest cała masa ludzi, osób, które można poznać, które można potem spotkać. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o, o yy, Allegro, platformę aukcyjną, to tutaj może być zupełnie odwrotnie. Nie będę tutaj pytał, ile jest już yy, klientów tej aukcji. Natomiast słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że to usieciowienie może działać w drugą stronę. I na przykład, jeżeli ja chciałem kupić aparat na tej aukcji, jeżeli się okaże, że o ten aparat licytuje się ze mną powiedzmy sto osób, no to wtedy ja wcale nie będę widział większej wartości w tym, że mam więcej osób, z którymi muszę konkurować. Dla mnie lepiej będzie, jeżeli tych osób będzie trzy, a najlepiej, jeżeli tylko ja będę licytował dany produkt, bo wtedy nie będę z nikim konkurował. I to jest też pojęcie usieciowienia. Natomiast przechodzimy do marketingu internetowego, który, słuchajcie, w skrócie czym może być? Wiemy, czym jest marketing, to ten internetowy będzie czym?
Internetową?
Będzie, słuchajcie, wszystkimi tymi działaniami, o których sobie powiedzieliśmy, w internecie. Dokładnie tak, ale tu jeszcze jakaś myśl jest, to, to wysłuchamy.
Chciałem to powiedzieć, marketing połączony z internetem i platformami.
Dokładnie. I super. Ja, słuchajcie, zawsze lubię wysłuchać, chętnie bym was słuchał yy, ponad godzinę, ale niestety ramy czasowe mnie ograniczają i nie mogę yy, <laughs> dać sobie wody, popuścić fantazji. Yy, tak więc, słuchajcie, marketing internetowy to będą wszystkie te działania, które prowadzi przedsiębiorstwo, skupione w internecie i my się, słuchajcie, przede wszystkim skupimy na promowaniu produktów i usług, na tym aspekcie. Oczywiście sprzedajemy też w internecie, staramy się budować relacje z klientami, rozmawiać z nimi, słuchać ich w tym internecie, natomiast najważniejszy ten czynnik, na którym my się skupimy i który jest faktycznie głównym przedmiotem zainteresowania każdej firmy, to jest to, jak wypromować mój produkt w internecie. Jak zrobić to skutecznie. I przechodzimy do pytania, czym wobec tego będzie promocja?
Reklamą.
Okej, reklama to jest jeden z elementów promocji. <laughs> I to jest prawda, słuchajcie, że kolega się bardzo dobrze wypromował. To jest już student z kategorii, której ja zapamiętuję w tym momencie. Zakodowanie to w mojej głowie, więc na pewno mi nie wypadnie yy, poprzez to wyróżnienie. No okej, słuchajcie, jeszcze jedna osoba.
Obniżenie ceny.
To jest to samo, tak? Promocja, słuchajcie, skupia bardzo dużo działań, tak? Możemy obniżyć cenę, możemy zaoferować komuś dwa produkty w cenie jednego, możemy zaoferować komuś dodatkowy produkt do tego, który on już kupuje. Na przykład chcąc kupić obuwie sportowe, tak, to będzie przykład, słuchajcie, promocji. Najogólniej rzecz ujmując, słuchajcie, możemy powiedzieć, że promocja jest to sposób komunikowania, tak? Firma stara się komunikować, firma stara się komunikować z danym klientem i informować go o różnych właśnie tego typu okazjach. Czy to niższej cenie, czy dodatkowym produkcie. Może poinformować, że drogi kliencie, kup u nas buty, a my Ci dodatkowo jeszcze damy t-shirt w promocji, tak? No i w tym momencie ta relacja jest coraz silniejsza. Na czym będzie polegała skuteczna promocja? Słuchajcie, kiedy powiemy, że ta promocja jest skuteczna, że nam się ona udaje? Może teraz z tej strony, tak?
Kiedy ten produkt się sprzedaje.
Jak najbardziej. Jak udało nam się sprzedać, to znaczy, że udało nam się wypromować. Jeszcze jakaś myśl? A co, słuchajcie, zrobić, żeby ten mój komunikat był dobry i dotarł do tego klienta?
Umieścić go w internecie.
No jak najbardziej. I to jest teraz, słuchajcie, podstawowy trend, bo wy wszyscy już wiecie yy, i żyjecie poniekąd, jesteście nazywani i określeni tak zwanym pokoleniem sieci, które w tym internecie de facto żyje i obcuje z tym internetem od najmłodszych lat. Jeszcze tutaj jakaś myśl z przodu.
To jest reklama, reklamacja, na którą wszyscy zwrócą uwagę. Jest nie do przeoczenia i przyciąga po prostu uwagę klienta.
Tutaj ważne, słuchajcie, stwierdzenie padło, że skuteczna promocja musi być taka promocja, która przyciągnie uwagę, zwróci uwagę. I słuchajcie, istnieje takie coś, jak model o takiej wdzięcznej nazwie, AIDA, który mówi po kolei Wam o tych krokach, które muszą się pojawić, żeby ta moja promocja i ten mój komunikat był skuteczny. I teraz w pierwszej kolejności mam literkę A, od anglojęzycznego słowa attention, które oznacza uwaga. I chodzi o to, słuchajcie, żeby klient zwrócił na mnie uwagę. Czyli przygotowuję jakiś taki przekaz, jak na przykład wasz kolega i ja na niego zwracam uwagę momentalnie, tak? Bo macha tą kartką i nie da się przeoczyć tej osoby. Więc zwrócił na mnie swoją uwagę. Kolejny problem, który się pojawia, to teraz jak zainteresować tego wykładowcę, jak już się zwróciło jego uwagę. I kolega wyrysował, słuchajcie, tęczę, żeby mnie zainteresować. No i ta tęcza mnie de facto interesuje. Mam ochotę się jej przyjrzeć z bliska. Za chwilę to uczynię. I zapewne, słuchajcie, jak już podejdę do tej tęczy, to zauważę, że tam są jeszcze inne elementy ciekawe, co sprawi, że ja zacznę pożądać tej danej kartki. I będę chciał mieć tylko i wyłącznie dla siebie. I teraz zostaje ostatni krok, który jest potrzebny na drodze do sukcesu. Czyli sprzedać mi tą kartkę. Ja już chcę ją kupić, ja już chcę mieć dla siebie i w tym momencie na ten model się zamyka. Jesteśmy na ostatniej literze od action i oznaczającej działanie. Jak, słuchajcie, można się komunikować z klientem w internecie? Poprzez co ja mogę uzyskać różne informacje, przez jakie yy, źródła?
Przez portale społecznościowe.
Jak najbardziej, słuchajcie. Co jeszcze?
Przez Facebooka.
Okej, to będzie w ramach portali społecznościowych. No podejdę tutaj do wypromowanego kolegi.
Wystawić reklam. Zapłacić jakiejś stronie, żeby wystawiła twoją reklamę, na przykład jakiejś stronie z grami.
Strona internetowa, tak? Coś zrobić na stronie internetowej. Podejdę może, słuchajcie, od tamtej strony jeszcze. Tak chciałem, chciałem wszystkim dać głos, a niestety na nie wszystkich jest czas.
Wysyłać wiadomości mailem.
Mhm. Czyli mailami informować.
Tutaj cały czas nam się kolega wyrywa.
To można też rozreklamować ulotkami, różnymi plakatami.
Okej, ale ulotkami i plakatami, które będą umieszczone w internecie, tak? Tego byśmy dodali, bo mówimy dzisiaj o tym, co robić w internecie. Tutaj zniknęły mi te ręce. Okej, to może jeszcze jakieś dwie osoby z tej strony.
Ten, że, <laughs> że kolega ma na przykład jak, w jakiejś grze serwer i można tam przy, przyłożyć coś, że zawsze kiedy wchodzisz, ten serwer się pojawia, że zrobi to ktoś, wejdzie na jego stronę, to ma jakiś fajny efekt.
Ale wy w ogóle super sposoby znacie, słuchajcie. To moi studenci na zajęciach mi nie wyrzucają tych sposobów. Wszyscy się zamykają w te standardowe, a ja widzę, że wy już wchodzicie w tę taką głębszą materię, że tak to ujmę, słuchajcie. No super. Zachwycony jestem, bo was nie wypuszczę z tej sali, zostaniemy tutaj, słuchajcie, całą dobę będziemy sobie dyskutowali, będę z was wyciągał informacje, a potem opowiadał studentom, jak powinny wyglądać zajęcia i wykłady. Yy, pokazuję, słuchajcie, takie przykładowe yy, elementy, którymi można się komunikować z klientem. To spośród tych, które się wskazali, można by jeszcze dodać, słuchajcie, wyszukiwarkę, bo jeżeli ja wpiszę słowo buty sportowe w wyszukiwarce, to momentalnie uzyskam całą masę informacji yy, dostępnych na ich temat. Jeżeli wejdę potem na stronę internetową, uzyskam kolejne dodatkowe informacje. Jak już coś kupię albo zamówię newsletter, dostanę znowu e-maila i tam znowu będzie się chciało mnie poinformować o jakichś dodatkowych promocjach. I przechodzimy sobie do pytania, czym jest produkt wirtualny? Bo jak obiecałem, chciałem ten też temat poruszyć.
Czymś, z czego możemy korzystać, ale nie możemy tego dotknąć.
Bardzo zgrabnie ujęte.
Na przykład jakiś program gra, grafika, wideo.
Okej. Program dla grafika wideo.
No ja chciałam powiedzieć, że na przykład właśnie coś do gry. Jakaś broń. Jakaś gra.
Okej, słuchajcie. Najzgrabniejsza i najbardziej podobała mi się definicja pierwsza, która ujmuje wszystko, słuchajcie. Ja jeszcze może tutaj spytam kolegów.
To jest sposób na zwrócenie uwagi, prawda?
Tak, jak najbardziej. Ja widzę, że się dużo osób promuje i przyprawia mnie o ból głowy w tym momencie, kogo wybrać.
Że, że produkt wirtualny, to że na przykład jak jest Bitcoin, to jest waluta internetowa, którą można wyprodukować i że ona jest warte wielkie pieniądze i też łączą swoje komputery, żeby mieć większą moc procesora i wyliczają, że I to jest taki produkt, z którego można zarabiać na przykład wpisujesz sobie na komputera i jeśli
Super. Aż wow, muszę powiedzieć.
Chyba wy nie jesteście ze szkoły podstawowej.
Ja muszę wynieść tego, tego studenta, muszę wynieść na, na swoje, tak, na swoje zajęcia muszę wynieść tego studenta, żeby przykładem świecił na sali.
Chyba jesteście z Politechniki.
Eee, słuchajcie, macie rację, tak, produkt wirtualny to jest coś, czego ja nie mogę dotknąć, ale z czego mogę korzystać. I takim produktem wirtualnym będzie jakiś plik z muzyką, plik z filmami, wszelkiego rodzaju e-booki, które możemy czytać, tak, ale nie przewracamy wtedy tych kartek fizycznie. Również takie wszelkiego rodzaju gry, programy, które możemy dostać, również bitcoiny, tak, taka waluta internetowa, yy, nienamacalna, wirtualna, będzie przykładem takiego produktu wirtualnego. Jeszcze widzę, tu się pojawia jakaś uwaga, to posłucham chętnie.
Tam nie ma napisane o oprogramowaniu.
Yy, prawda, słuchajcie, aczkolwiek jest słowo programy, które można podczepić, tak? Mógłbym napisać gry i oprogramowanie. Program, oprogramowanie to jest między innymi jedno i to samo, bardzo zbliżone, tak synonimy. Ok, słuchajcie, przechodzimy do przykładu, który przygotowałem w zeszłym roku, był Danio. Natomiast w tym roku, słuchajcie, chciałem zwrócić uwagę na kilka sposobów, w jaki promuje się Orange, tak, i ze swoimi postaciami, sercem i rozumem. A robią to, słuchajcie, między innymi również poza, poprzez media społecznościowe, przez swój profil na Facebooku, gdzie na przykład serce i rozum jakieś proste żarty, tak, i kawały umieszczają. Tutaj mamy przykład, słuchajcie, z dnia wczorajszego, gdzie serce i rozum pytają, skąd masz tyle czasu na odpoczynek, a odpowiedź pada, że internet śpieszy się za mnie i ten czas właśnie oszczędza. Kolejny, słuchajcie, przykład to promocja w ramach YouTube. I tam możemy poznać całą gamę różnych filmów, w których główne role yy, grają właśnie serce i rozum, więc dowoli możemy się naoglądać różnych perypetii tych dwóch bohaterów. Również, słuchajcie, na blogach możemy poczytać o tym, co się dzieje ciekawego u rozuma, a co się dzieje yy, z sercem. No i słuchajcie, mamy produkt wirtualny również w postaci gry, którą możemy ściągnąć na smartfona. No i tutaj znowuż pokonywać jakieś poziomy, tak? Zdobywać jakieś bitcoiny, walutę internetową, którą na przykład potem moglibyśmy przeznaczyć na jakieś produkty realnie dostępne, tak? Ale w tej chwili zdobywamy tylko i wyłącznie wirtualne rzeczy.
I przechodzimy, słuchajcie, do ostatniego punktu, bo już koleżanka na mnie patrzy, <laughs> że pewnie znowu z czasem się ślizgnąłem jak zwykle. Eee, słuchajcie, praca w grupach. Czego ja bym od Was chciał, co bym chciał, żebyście zrobili? Chciałem, żebyście zastanowili się nad tym, jak wypromować jakiś biznes w internecie. W jaki sposób przyciągnąć uwagę klienta. Zastanówcie się nad tym, co byście chcieli sprzedać, a potem jak mnie przekonać do tego, żebym ja to kupił. Na przykład projektując nową stronę internetową, umieszczając na niej odpowiednie elementy, czy może tworząc jakichś bohaterów, którzy by promowali ten dany produkt. Więc chciałem, żebyście wybrali, słuchajcie, jakiś produkt i zastanowili się nad tym, jak skonstruować jego stronę na przykład internetową, żebym ja go kupił, żebym ja się do niego przekonał.
Bardzo dziękujemy.